Oczekiwałeś?
Strażnika? Paladyna?
Dali się przytłoczyć nieumarłym. Bałwany.
Czyli miasto zostało zdobyte.
Tak, poza fortecą. Gdy tu przybyliśmy, od razu chwyciłem za topór.
Uuu.
I pogruchotałem trochę kości. Teraz przynajmniej ulice w okolicy targowiska są oczyszczone.
Fajne, świeci się.
Gornie, muszę się zobaczyć z królem.
No to najpierw pomów z Diegiem. Już od jakiegoś czasu szuka sposobu, żeby się dostać do fortecy.
Gdzie znajdę Diega?
W porcie. Idź w lewo wzdłuż domów, aż dojdziesz do schodu. Prowadzą do dzielnicy biedoty. Poszukaj Ningala, musi gdzieś tam być. On wskaże ci drogę.
Okej.
Ningal jest w Torniarze?
Tak. Gdy Diego zobaczył, co się święci, popłynął do tuszu i sprowadził wielkich mistrzów, żeby pomogli nam walczyć z nieumarłymi.
Okay. Oj, oj. Koniec. No dobra. Jesteśmy w jakiejś śmiesznej lokacji. Ogólnie masa biednych ludzi. O, i skrzynki, które czekają na właściciela. A, no dobra, trochę przesadzam. Te skrzynki są takie słabiutkie, że tak powiem. O, tam jest coś niebieskiego. Siema, stary. Co tam?
Eee, neofita.
Co?
Cóż, może się nadasz.
O nie, nie mam czasu ganiać na posyłki. Gorn powiedział, że wiesz, jak dotrzeć do portu.
Zgadza się, niestety droga jest zablokowana.
Jak mogę się tam przedostać?
No tak.
W dzielnicy biedoty znajdziesz dwa obeliski.
Musisz mi przynieść coś tam.
Jeśli je uaktywnisz, powinno ci się udać.
Czym są te obeliski?
Najwyraźniej wzniesiono je jako ochronę przed złą stroną tajemnego spektrum.
Złą stroną, czyli chronią przed magią Beliara.
Nie jest tak głupi, na jakiego wygląda. Ale tak, najprawdopodobniej wznieśli je kapłani Innosa. Pochłaniają magię cienia od pewnego poziomu. Tego, co zostaje, starczy jednak na słabe zaklęcia.
I to znaczy, że...
Nasi nieumarli przyjaciele będą w przyszłości unikać tego miejsca, ale efekt moich zaklęć bitewnych nie ulega zmianie.
Jak mogę uaktywnić obeliski?
Przygotowałem zaklęcie i zapisałem je na dwóch zwojach.
Mm, okej.
W porządku, daj zwoje. Muszę się przedostać do portu.
Nie mam ich. Mają je moi asystenci.
No Boże.
A oni są...
Martwi. Jednego z tych bezwartościowych głupców znajdziesz u dołu schodów. A drugi? Cóż, będziesz musiał go poszukać.
Super. Aha, dobra, już wiemy mniej więcej, gdzie oni są. No giń. Gnijący mózg podoba mi się. Smażona łódka skóry. No dobra. Uruchomiłem obelisk numer jeden. Mm. Ser. Ser był ważniejszy. Nie wiem, dlaczego tu tak wolno biegasz. Aha, to coś to jest ten... Ej, nie żygaj na mnie. Mi pobrudzisz zbroję i będę musiał iść do czyszczenia. Mózgi, mózgi, brains. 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 Brains.
No giń. Giń, Madziaku, giń. Stary żołnierzu jeden. Okej. Chyba że tu coś jest. <laughs> W fajnym miejscu ognisko. Ała. Chyba będę zmuszony do zrobienia sobie potionków. Aha, tam jest jakiś obelisk. No dobra. I znając życie pojawią się zombiaki. Dobra, ale najpierw alchemia. Specjał almy, eliksir wojownika, bla bla bla, jedzenie, mikstury. Właśnie, słaba mikstura lecznicza, mikstura lecznicza, bardzo silna mikstura lecznicza. Aha, bo ja nie... No tak, ja oczywiście bardzo mądrze robię i w ogóle nie zbieram tych rzeczy. Dobra, mam dwie potężne mikstury lecznicze. Ale muszę to pozbierać, że tak powiem. No dobra, to mnie. Włączę sobie siódemkę i biegniemy szybciej, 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 szybciej. Siema stary, co tam? Włączyłem te rzeczy.
Uaktywniłem obeliski.
Dokładnie.
Tak, czuję przepływ magii. W północnej części placu targowego znajdziesz bramę, która prowadzi do portu.
Dokładnie.
Otworzysz ją tym oto kluczem.
Co? Czyli niepotrzebnie zawracałem sobie głowę obeliskami?
Potrzebnie. W przeciwnym razie nie dostałbyś klucza.
Co za ciul.
Oszukałeś mnie!
Jak to? Uaktywniłeś obeliski. Dzięki temu dostaniesz się do portu.
Ty ciulu, ty. Ale cię wykorzystują.
Dobra. Tutaj zapiszemy sobie grę. Zapisz grę. Ok. No, na chwilę obecną to tyle. Domyślam się, że to już niedługo końcówka, jak dowiedziałem się jakiś czas temu. Gra miała mieć... Aha, bo to jest o której godzinie, dobra. Gra miała mieć trzynaście, trzynaście godzin, dobra. Gra miała mieć około jedenastu godzin rozgrywki. Yy, więc niedługo powinniśmy ją kończyć. Ja trochę to powoli robię, więc no zobaczymy, jak pójdzie. Ale no, na chwilę obecną to będzie tyle. Więc do następnego razu. Pa, pa.